Słyszałeś kiedyś opowieści o miejscach, które są na tym świecie, lecz jednocześnie ich nie ma? Historie z miejsc spoza rzeczywistości, a jednak leżących tuż na wyciągnięcie ręki. Jednym z tych miejsc jest droga szumiących drzew. Miejsce, którym przechadza się sama śmierć. Lecz jeśli chcesz, chętnie ci je pokażę. Miejsce to uaktywnia się między godziną duchów a demonów. Tak więc wybierz się tam między 12 a 3 nad ranem. Jeśli wybierzesz inną godzinę, raczej jej nie znajdziesz. Chyba że będziesz mieć wielkie szczęście. Jeśli zaś nie czujesz strachu, o północy stań przy kościele leżącym blisko lasu. Musisz mieć jednak ze sobą coś, czym zakreślisz granicę pomiędzy światem, który opuszczasz, a chaosem, w którym znajduje się droga. Najlepsza do tego będzie sól, lecz krew również się nada. Z pewnością jednakże trudniejsze do zdobycia będzie martwe serce. Jeżeli nie jesteś gotów odebrać go komuś lub czemuś, to nie ma szansy, abyś przetrwał tam, dokąd zmierzasz. Jeśli zaś zdecydujesz się pominąć serce, to nigdy stamtąd nie wrócisz. Pamiętaj, że serce jest twoim nośnikiem, czymś, co łączy cię z rzeczywistością a chaosem i umożliwia ci powrót. Gdy będziesz gotowy, zacznij rozsypywać sól od bramy cmentarza do lasu. Gdy to zrobisz, na końcu ścieżki rozsyp resztkę soli, tworząc linię między tobą a lasem. Na końcach linii rozpal ogień. Mogą do tego służyć świeczki lub cokolwiek innego. Po prostu w tych dwóch miejscach musi być ogień. Gdy to wykonasz, stań przed środkiem, po czym przedstaw się i poproś osobę o imieniu Ingvar o wstęp na drogę szumiących drzew. W tym momencie sól pomiędzy świeczkami stanie w ogniu, a gdy tak się wydarzy, po prostu przejdź przez nią. Właśnie doświadczyłeś czegoś ponad wyobrażenia tego świata, więc ogień nie zrobi ci krzywdy. Gdy już będziesz po drugiej stronie, połóż serce pomiędzy świecami. Po tych czynnościach sól powinna być już wypalona, a płomień zniknął. Odwróć się tyłem do bramy i zamknij oczy. Idź naprzód, modląc się do Matki Boskiej. Jednocześnie po każdym odmówieniu modlitwy licz od 1 do 6. Nie wolno ci ani na chwilę otworzyć oczu, bo jeśli to zrobisz, śmierć w porównaniu z tym, co czeka cię w tym wypadku, będzie jak dotyk samego Boga. Gdy w ten sposób zmówisz modlitwę, doliczając się do 3 szóstek, zaczniesz słyszeć szepty i dziwne dźwięki. Będziesz czuć, jak coś cię okrąża, zwodzi. Będziesz czuć dotyk wielu zimnych rąk na swoim ciele. Jednak musisz to przetrwać i się nie załamywać.
Idź tak, odliczając do 10, po czym wykrzycz nazwę drogi szumiących drzew. Gdy otworzysz oczy, wszystkie szepty ustaną, a ty znajdziesz się na środku swojego celu. Droga szumiących drzew. Będzie to zwykła ścieżka z obu stron otoczona lasem. Porą tam będzie noc, ponieważ tam, gdzie się znajdujesz, dzień nigdy nie wstanie. Jednak ciemność będzie rozświetlać księżyc. Gdy tylko ruszysz, szepty powrócą. Pamiętaj, że pod żadnym pozorem nie możesz zejść z drogi. W momencie, gdy twoja stopa stanie poza drogą, będzie koniec. A ostatnie, co zobaczysz własnymi oczami, to mnóstwo zimnych, gnijących rąk rozrywających twoje ciało na strzępy. Gdy będziesz szedł naprzód, latarnie po chwili zaczną migać, odbierając światło co jakiś czas. Spójrz na las po obu stronach. Po lewej stronie ujrzysz rzeczy, których bardzo pragniesz. Prawdopodobnie wśród drzew zobaczysz pięknych ludzi kuszących cię do udania się w ich stronę. Swoje najlepsze wspomnienia, bogactwo i wszystko, o czym marzysz. Jednak pamiętaj, nie wolno ci zboczyć z drogi. Gdy spojrzysz w prawo, zobaczysz sytuację odwrotną. Prawdopodobnie będą to zwłoki ludzi, których kochasz, zmasakrowane do przerażającego wręcz stopnia. Zobaczysz różne warianty swojej śmierci oraz wszystko, czego się boisz. Każdy, nawet najmniejszy twój strach stanie się ogromny i ucieleśniony. Wszystko to będzie wyglądać na gotowe do ataku. A co gorsza, odniesiesz wrażenie, że wychodzi po ciebie na ulicę. Jednak musisz zachować zimną krew. Prawa strona sprawia takie wrażenie, by zmusić cię do ucieczki w lewo, do świata szczęścia, a jednocześnie do wyjścia poza drogę. Idąc dalej, po pewnym czasie zaczniesz mijać przechodniów. Wyglądem będą przypominać ludzi, jednak ich oczodoły są puste i krwawią. Ich styl chodzenia może również różnić się od normalnego. Mogą iść tyłem, czołgać się, wymachiwać rękami lub wykonywać gesty, które przypominać będą łamanie ich kości. Będą mówić twoje grzechy lub rzucać w twoją stronę groźby, lecz gdy przyjdzie ten moment, po prostu cię miną. Nie możesz się zatrzymać. Idź do przodu, do momentu, gdy nie trafisz na stojącą do ciebie przodem ławkę. Siedział na niej będzie chłopak w wieku około 20 lat. Ubrany będzie w czarny garnitur. Oczy będzie miał przewiązane elegancką chustą, a skórę bladą jak papier.
Przysiądź się do niego i chwilę zaczekaj. Powinien zacząć rozmowę, coś w stylu jak bardzo lubi woń wrzosu. Prawdopodobnie zacznie rozmawiać z tobą na ten temat. Jeżeli zaś nie będziesz uczestniczyć w rozmowie, nie odezwie się już ani słowem. Zaś ty na zawsze zostaniesz na tej ulicy. Prawdopodobnie zmieni temat pogawędki na coś, co cię interesuje. Lecz wiedz, że będzie znał wszystkie twoje myśli, więc nie radzę robić niczego nierozsądnego. Potem poczęstuje cię papierosem. Jeśli odmówisz, stanie się to samo, co w przypadku rozmowy, więc doradzałbym ci zapalić. Gdy uzna to za stosowne, rozmowa się zakończy. Wtedy spyta, co może dla ciebie zrobić. Wówczas masz dowolne życzenie. Wszystko, co twój świat jest w stanie zrozumieć, może zostać ci wręczone. Lecz masz tylko jedno życzenie, więc radzę ci dobrze to przemyśleć. Gdy to spełni, spyta, czy twoja ciekawość o rzeczach poza twoim światem została zaspokojona. Jeśli zaprzeczysz, na tle jego demonicznego uśmiechu wszystko z prawej strony zacznie wychodzić na ulicę, by wiecznie sprawiać ci okrutne cierpienie. Jeśli odpowiesz twierdząco, spyta, czy chcesz wracać. Wtedy uściśnij jego dłoń, po czym zostaniesz przeniesiony pod usypaną przez siebie linię. Chwyć serce, które zostawiłeś i uciekaj wypalonym śladem, prosto w stronę cmentarza. Po czym idź do domu i ciesz się życzeniem, które się spełniło. Lecz jeśli nie zostawiłeś tam serca, staniesz w środku lasu, a to będzie znaczyć, iż wyszedłeś poza drogę. Nie muszę chyba tłumaczyć drugi raz, co się wtedy stanie.